Jak pewnie wiecie, przygotowuję się do półmaratonu na Filipinach. To jest mój pierwszy półmaraton tutaj w tym kraju, dlatego chciałem się bardzo dobrze przygotować. I w ramach przygotowań zamówiłem sobie takie specjalne butelki do biegania, takie, które można zgnieść, mało ważą i tam po 250 ml wody można wlać. Więc tydzień temu zamówiłem je przez internet, przyszła paczka i dostałem kombinerki. Nie, to nie żart. Kombinerki przyszły w tej paczce. Dzisiaj będzie o tym, jak się robi zakupy przez internet na Filipinach. Ja nazywam się Rafał Baran, a to jest Życie na Filipinach. Zaczynajmy. Jeszcze raz powtarzam, to nie są żarty. Tak, akurat słuchajcie, wczoraj odebrałem paczkę i takie oto wspaniałe kombinerki, które summa summarum mi się przydadzą i zostaną u mnie w domu, przyszły w tej paczce. No i to nie był pierwszy raz, kiedy zostałem w jakiś tam sposób oszukany przez zamawiając online, ale system reklamacji na Filipinach też działa bardzo prosto. Zaraz wam to wszystko wytłumaczę. Jeżeli mówimy o zakupach online na Filipinach, to w zasadzie mówimy o dwóch głównych sklepach. Pierwszy to jest Lazada, a drugie to jest Shopee. To są dwie takie główne platformy, przez które wszyscy w zasadzie Filipińczycy i obcokrajowcy tutaj robią zakupy. Oczywiście można zamawiać jeszcze z Temu czy z jakichś takich innych stron internetowych, ale przeważnie wszyscy Filipińczycy zamawiają z Lazady albo właśnie z Shopee. To jest, podejrzewam, że 90% rynku, bo dosłownie wszyscy tam robią zakupy. No i oczywiście, słuchajcie, na tych portalach to nie tylko i wyłącznie są osoby, które sprzedają bezpośrednio z Filipin, ale tak samo można kupować overseas, czyli przeważnie w naszym przypadku z Chin. I oczywiście na stronie macie zaznaczone, że na przykład ten sprzedawca ma swój sklep zlokalizowany gdzieś na przykład w Manili albo gdzieś w jakiejś innej miejscowości na Filipinach, ale to nie do końca oznacza, że tak naprawdę to będzie wysyłane akurat z tego miejsca. Tam może być akurat sklep zarejestrowany, a paczki na przykład idą właśnie z Chin. Co też jest tak naprawdę bez znaczenia, bo różnica jest tylko i wyłącznie taka, że będziecie troszeczkę dłużej czekać na paczkę. No i ja akurat zamówiłem od dystrybutora tutaj z Filipin, no i zamiast właśnie moich butelek bardzo fajnych do biegania, które chciałbym już mieć tak naprawdę w domu, dostałem te oto wspaniałe kombinerki. No. Oczywiście reklamacja jest i można to bardzo prosto reklamować. Jeżeli mielibyście tego typu przypadek, to tak naprawdę wchodzicie na to zamówienie, składacie reklamację, wysyłacie zdjęcie, co tak naprawdę dostaliście, albo na przykład filmik, kiedy rozpakowujecie paczkę i sprzedawca teoretycznie ma 3 dni na to, żeby podjąć decyzję, co tak naprawdę należy zrobić. W moim przypadku decyzja była bardzo szybka, bo już po 2 godzinach tak naprawdę dostałem zwrot tej kwoty na konto jakby wirtualne w tej platformie sprzedażowej. W tym przypadku to była Lazada. I te pieniądze albo mogę tak naprawdę zrobić cash out, czyli odebrać w jakimś tam punkcie, ewentualnie zostawić na tym koncie i wykorzystać po prostu w przypadku jakiegoś kolejnego zamówienia. Ja oczywiście zostawię te pieniądze tam, nie chce mi się jechać ich odbierać, bo to nie były duże pieniądze, to było tak naprawdę w zasadzie w granicach 30 zł.
Te kombinerki pewnie nie są warte 30 zł, natomiast sprzedawca już od razu podjął decyzję, albo tak samo portal ten, na którym to było kupowane, że nawet tego nie muszę zwracać, po prostu moja kwota już została zwrócona i mam tak naprawdę święty spokój i mogę zamówić to od nowa. Czy to jedyny przypadek, kiedy zostałem oszukany? Nie, słuchajcie, w innym przypadku akurat nie odzyskałem swoich pieniędzy, bo musiałem to reklamować w jakiś taki dziwny, w ogóle totalnie zamieszany sposób, ale to było to prawda kilka lat temu. I to było w czasy, kiedy tak naprawdę zaczynałem grać w badmintona i wtedy pamiętam, że lotki zamawiałem przez taki portal właśnie tak samo zresztą Lazadę, bo one to dużo taniej wychodziły i można było kupić je po prostu w zbiorczym opakowaniu. I tak, zamówiłem takie lotki, które okazały się, że jak przyszły, to była paczka całkowicie przemoczona. No a jak wiecie, z takim naturalnym piórem, które tam było w środku, to raczej się już nic nie dało zrobić, bo te lotki się po prostu w rękach rozpadały. One były z jakiegoś starego magazynu, w ogóle no nic się z tym nie dało zrobić. Wysłałem zdjęcie do sprzedającego, pokazałem mu to, a on mówi tak, no to niech mi pan to odeśle, to panu zwrócę pieniądze. Ja powiedziałem, słuchaj, ale ja już to do kosza wyrzuciłem, przecież to śmierdziało z tego po prostu, tego się nie dało nawet trzymać w pokoju. On mówi, no nie, ale ja muszę mieć to z powrotem, żeby można było panu pieniądze zwrócić. Więc wystawiłem mu tak naprawdę złą opinię i wrzuciłem te zdjęcia i mam nadzieję, że to była dla niego nauczka, no bo przecież nawet nie byłem w stanie tego jak wyciągać z kosza na śmieci po prostu i wysyłać mu to jeszcze raz. I tak to dużo nie kosztowało, ale miałem nauczkę na przyszłość. Mam nadzieję, że sprzedawca też miał nauczkę na przyszłość. Pamiętam też, że kilka lat temu nagrywałem podobny odcinek odnośnie właśnie jak się robi zakupy na Filipinach przez internet. I słuchajcie, wtedy bardzo narzekałem na temat tego, jak długo paczki idą. Czy coś się w ciągu tych ostatnich 4 lat zmieniło? No tak, można powiedzieć, że jakieś 30% paczki szybciej idą. Tak, to już jest lepiej zorganizowane, nie wiem jakim cudem, ale ta komunikacja pomiędzy różnego rodzaju wyspami działa już tak naprawdę lepiej i paczki teraz teoretycznie w ciągu tygodnia powinny dochodzić do Was, przynajmniej do nas, do Dumaguete. Natomiast jak to jest w Manili, to jest zdecydowanie dużo szybciej. My mieszkamy w całkowicie innej części Filipin, więc tutaj zawsze to po prostu trzeba na to po prostu czekać. Natomiast jeżeli byście zamawiali od dystrybutora, który jest z Chin i ma to nawet napisane, że to będzie wysyłane z zagranicy, no to wtedy już czekacie tak naprawdę do 2 tygodni, czasami nawet 3 tygodnie. Trzeba się na to po prostu przygotować. Natomiast jak się możecie jeszcze zabezpieczyć przed tym? Słuchajcie, na Filipinach bardzo popularna jest wysyłka cash on delivery, czyli płatność przy odbiorze. W Polsce raczej się z tego już chyba nie korzysta. Natomiast tutaj na Filipinach w zasadzie wszyscy, których znam, tylko i wyłącznie tak odbierają paczki. Dlaczego? No żeby właśnie się nie naciąć na jakieś głupoty. Co nie mówię, że za każdym razem się będziecie nacinać, bo na ostatnie 20 paczek to może jedna właśnie przyszła, która była nietrafiona, która była inna niż to, co tak naprawdę miało być w środku. Natomiast ta płatność przy odbiorze działa bardzo fajnie, bo czasami kurierzy też lubią zostawiać paczki na przykład przed drzwiami albo w jakichś takich dziwnych miejscach. A tutaj wiecie, że pogoda nigdy nie jest pewna, czasami ktoś może tą paczkę sobie wziąć, czasami ktoś tej paczki Ta paczka zostanie przemoczona, czy coś innego się z nią może stać, więc kurier takiej paczki nie zostawi, jeżeli ktoś mu nie zostawi pieniędzy za tą paczkę. No i oni przeważnie jednak dzwonią na przykład dzień wcześniej albo tego samego dnia rano, że słuchaj, dzisiaj będę z paczką, tylko nie wiem o której godzinie, ale żebyś czekał w domu. No dobra, ale skoro jeżeli płaciłem za paczkę przy odbiorze, to jak to się stało, że zostałem oszukany na paczce? Przecież mogłem sprawdzić, co tak jest naprawdę w środku. No nie do końca. Kurierzy przeważnie nie pozwalają wam otworzyć paczki przed tym, jak za nią zapłacicie. Natomiast w naszym przypadku tutaj była troszeczkę inna sytuacja, bo my naprawdę bardzo dużo rzeczy zamawiamy przez internet i te paczki czasami przychodzą jako na Christine, czasami jako na mnie, czasami Christine płaci za te paczki, czasami ja płacę za te paczki. Różnie to tak naprawdę bywa, bo zamawiamy naprawdę ogromną ilość rzeczy z internetu i do tego też za chwilkę dojdziemy dlaczego. No ale słuchajcie, w tym przypadku tak, nie wiedzieliśmy, która to jest paczka, nie wiedzieliśmy, co tak naprawdę ma być w środku. Potem dopiero po numerze przesyłki, jak już później sprawdziłem w systemie, okazało się, że miały być to te butelki na wodę, no a przyszły kombinerki. No ale trudno, tak jak mówię, udało się te pieniądze odzyskać, a ja przynajmniej też ciekawy filmik, żeby dla was nagrać. No ale dlaczego wszyscy zamawiają przez internet? Ano słuchajcie, z prostego powodu, bo po pierwsze jest dużo, dużo taniej. Tak, ja wiem, że to może być dziwne, ale przez internet zamawiając te same produkty, my płacimy czasami nawet połowę mniej, niż jakbyśmy kupili tutaj to w sklepie w Dumaguete. Tak to dziwnie działa na Filipinach, że tutaj sobie wszyscy ceny windują, szczególnie jak to jest z daleka od Manili, albo oni wiedzą, że nie mają dużej konkurencji, no to mogą sobie ceny po prostu podnosić, jak tylko i wyłącznie chcą. W naszym przypadku my tak naprawdę podejrzewam, że z 70% rzeczy, no oczywiście oprócz, nie mówiąc o spożywczej, takich podstawowych produktach, to zamawiamy przez internet. Dochodzi nawet do tego, że my zamawiamy już, słuchajcie, do airfryera, czyli do tej takiej elektrycznej frytkownicy, czy jakby to tam nazywacie w Polsce, nawet te takie papierowe talerzyki przez internet, bo okazuje się, że tutaj w Dumaguete one kosztują 3 razy więcej. Więc dosłownie wszystko idzie z internetu i no, jesteśmy z tego zadowoleni. I nie, my nie jesteśmy żadnym wyjątkiem. Tak naprawdę wszyscy Filipińczycy i wszyscy obcokrajowcy tak samo robią, czyli wszyscy po prostu wchodzą na Lazadę, szukają czegoś, zamawiają i wolą poczekać tydzień, a nie żeby przepłacać na przykład w mieście. Oczywiście, jeżeli trzeba coś kupić na gwałt, no to już też to kupujemy. Albo na przykład jeżeli kupujemy jakąś taką elektronikę, która jest droższa, gdzie bałbym się, że zostanę oszukany, albo na przykład, że później będą problemy z reklamacją, czyli wolałbym to oddać lokalnie do sklepu tutaj w Dumaguete, a nie na przykład gdzieś to wysyłać z powrotem, no to wtedy zamawiamy już to na miejscu, ale oczywiście też sprawdzamy cenę, czy przypadkiem nie jest ta cena jakoś tak za dużo, za wysoka, żeby to się po prostu później opłacało, że też nie zapłacę 2 razy więcej na przykład za telefon nowy tutaj w Dumaguete, tylko dlatego, że przez internet mogą kupić 2 razy taniej. No takiej różnicy akurat nie ma na tych droższych sprzętach elektronicznych, Więc te rzeczy tutaj normalnie kupujemy lokalnie. Mam też jedną ciekawszą historię dla Was, która się zdarzyła już bardzo, bardzo dawno temu. To w zasadzie był chyba mój pierwszy miesiąc po tym, jak po 4 latach mieszkania na Siquijorze przeprowadziłem się do Dumaguete. I zacząłem kompletować swoje biuro, swój cały sprzęt do pracy i tak dalej, i tak dalej. I pamiętam, że to były moje tutaj początki w Dumaguete i zamówiłem wtedy jedną chyba z najbardziej drogich rzeczy, co zamawiałem przez internet, bo wtedy oczywiście Filipiny i tutaj nasz rejon Dumaguete nie był tak bardzo rozwinięty sprzęt elektroniczny. Teraz pewnie bym to kupił już na miejscu bez żadnego problemu, ale wtedy takiej możliwości nie miałem. Chciałem zamówić 27-calowy monitor, który w Dumaguete po prostu takiego monitora nigdzie nie mieli. I to był specjalny taki monitor Samsung, taki wiecie, taki troszeczkę wklęsły, tak na zasadzie takiego powiedzmy panoramiczny, tak to się nazywa chyba bodajże. I ja musiałem go zamówić przez internet. I zamówiłem go oczywiście z Lazady, wtedy zapłaciłem niecałe chyba 1400 czy 1500 zł. To było bardzo dużo pieniędzy, bo nigdy takich dużych zakupów nie robiłem przez internet. No i jeżeli chodzi o monitory, no to wiecie, taki sprzęt przydałoby się sprawdzić, czy na pewno wszystko działa, czy ma odpowiednie kolory, czy nie ma wypalonych pikseli na przykład, czy cała matryca działa, podświetla się równomiernie i tak dalej, i tak dalej. I ja pamiętam, że wtedy kurier, który przywiózł mi to specjalnie samochodem, ten monitor, zapytał się, co to jest. A ja mówię, że to jest monitor, ale chciałbym go sprawdzić przed tym, jak zapłacę mu naprawdę te spore pieniądze. On tak na mnie popatrzył, mówi, no dobra, no to w sumie to możesz sprawdzić. Zaprosiłem go, słuchajcie, nawet na kawę. Pamiętam, że siedliśmy u mnie w biurze i ja mówię, to ja ci zrobię kawę, to sobie siądź, ja mogę sobie na spokojnie przetestować ten monitor. I on rzeczywiście się wtedy zgodził, wypił kawę, nawet chyba jakieś ciastko mu dałem, sobie zjadł na spokojnie, odpoczął przez chwilę, pomimo tego napiętego grafiku. No i sam nawet sprawdził, bo pierwszy raz widział tak duży monitor w ogóle, chyba wcześniej nie widział i zaczęliśmy nawet jakiś film oglądać, żeby tylko i wyłącznie w ramach testu to sprawdzić. I słuchajcie, no, to było takie jedno z tych lepszych doświadczeń z kurierem, kiedy naprawdę zapłaciłem mu na koniec, powiedziałem, że wszystko jest git, że dziękuję bardzo i tak dalej. No i sytuacja ciekawie się skończyła. Na ten moment raczej z tego co wiem, to już by było niemożliwe, ponieważ kurierzy mają zakaz sprawdzania, znaczy otwierania takich paczek przed zapłaceniem. Oczywiście można to później reklamować, no ale to już trwa troszeczkę. Jeżeli będziecie robić zakupy na Shopee albo na Lazadzie, to słuchajcie, pamiętajcie, że tam też jest bardzo dużo oszustów. I tych oszustów teoretycznie można w prosty sposób wyeliminować z waszego wyszukiwania. Ja to robię zawsze na tej podstawie, że pierwsze sprawdzam sprzedawcę, czy ma już ileś tam komentarzy, czy to jest jako nowy sklep założony, który nigdy nie miał wcześniej komentarzy. Jeżeli nie ma komentarzy, to raczej rezygnuję z tego typu dealu, bo wiem, że to na pewno będzie przekręt. Oczywiście te pieniądze później odzyskam, tylko że mi chodzi o ten czas, że jeżeli coś zamawiam, to też chciałbym to dostać jak najszybciej, a nie czekać pierwszy tydzień na to, czy dostanę cegłówkę, a dopiero później ją reklamować i znowu zamawiać, bo to się po prostu mija z moim czasem. Wolę to szybciej po prostu zrobić. Natomiast druga rzecz to jest tak samo, słuchajcie, to, że cena.
Nie ma czegoś takiego, że ktoś się pomylił z ceną i na przykład możecie kupić drona DJI jakiegoś najnowszego za paręset złotych. Nie. Jeżeli widzicie tego typu ofertę, to najprawdopodobniej to jest naprawdę spory przekręt i pewnie ten sprzedawca nawet też nie ma jeszcze żadnych komentarzy, bo tego typu oferty oczywiście też się tam zdarzają i na przykład może się okazać, że zobaczycie jedną na przykład, nie wiem, jakiś tam nowy telefon, który będzie w 10 różnego rodzaju cenach, gdzie jedna cena to będzie na przykład 2 razy wyższa niż normalna cena w sklepie, bo takie przekręty też mogą być. Po prostu ktoś kliknie przez przypadek i na przykład zapłaci 10 razy więcej za telefon, bo tam było o 0 za dużo. Więc na to też po prostu uważajcie. Ale poza tym bez żadnego problemu. Ja mam już dużo swoich sklepów zaufanych, od których kupuję, na przykład kilka sklepów takich elektronicznych w Manili, gdzie zawsze tam zamawiam na przykład karty do aparatów, czy jakieś inne tego typu rzeczy, baterie i takie inne. Wiem, że oni mają 100% oryginalne rzeczy, nigdy żadnej reklamacji nie miałem z nimi związanej i zawsze byłem po prostu zadowolony. Oczywiście, jeżeli ktoś chciałby sobie zobaczyć, jak te produkty na Filipinach wyglądają, w jakich są cenach, albo co można po prostu kupić na tego typu stronach, to w opisie tego filmiku zostawiam Wam linki do tych dwóch najpopularniejszych, Lazady i Shopee, żebyście sobie mogli wejść i zobaczyć, co ile kosztuje. A ja już się, słuchajcie, będę żegnał z Wami, bo jak widzicie, pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, więc ja jeszcze mam troszeczkę roboty. Mam nadzieję, że ten filmik taki szybki na temat tego, jak się robi zakupy na Filipinach, Wam się podobał. A jeżeli chcecie zobaczyć coś więcej, to tutaj macie dwa filmiki z naszego kanału, które też powinny Wam się spodobać. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia za kilka dni. Pa!